Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Darksiders, czyli naszego szaleństwa w nierdzewnej stali. Przynajmniej taką mam nadzieję, bo dużo pływamy. Hmm, ale jeszcze by było dziwne, jakbyśmy nagle przestali móc chodzić ze względu na atak rdzy. Dobra, nieważne. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, przywaliliśmy pewnej ponętnej potworce wagonem. Zdobyliśmy tym jej serce. Ach, ten romantyzm. I teraz wracamy a, do Black Hammera. <laughs>
Welcome back, horseman. You could have knocked, but I suppose that isn't your way, is it?
Udało się podnieść młotek.
Why are you here?
Strange question, seeing as how you're the one broke into my house.
You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane?
Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but uh, it's a bit dainty for me. It'll serve you better.
Pistolet! Mamy pistolet, ludzie.
You didn't answer my question, old one.
Gears of War nie ma szans.
Maybe I like the scenery, what's it to you? You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy?
Tak, troszkę tak.
It's not death you should fear.
Tak. You should fear war. <laughs> Dobra. Zdobyliśmy pistolet. Mouse pięć. By z nim strzelić. Oczywiście możemy celować tak samo jak było. Dobra. Aj, wybaczcie to. Tak, oczywiście, jak widzieliście przed chwilą, niestety. Hmm, no może to wytnę. Zobaczymy, czy będę pamiętać.
Może walnę jakiś statyczny obraz. O. Dobra, tu widzę, że nic nie znajdziemy. Eee, dobra, to ciśniemy dalej.
See you again, horseman.
No, cześć, cześć misiu. Musimy iść oddać serce, tak trudno. Serce kobiece, które nam się udało zdobyć, musimy oddać niestety. No, akcja. A już sobie sami radzimy z tym. Czego on tam celuje? O. Nie ma ptaszków. Nie będą obsrywać nam tutaj niczego. Hmm. Dobra. My moglibyśmy pójść tam i wrócić, ale... Mm, wydaje mi się, że my tutaj zostawiliśmy trochę rzeczy. Tylko zaraz. Nie, my tu i tak wrócimy. My tu i tak będziemy musieli wrócić. Zobaczmy tu pod spodem. Nie, nie da się przejść nawet. A, wskakuj na to. My i tak tam będziemy musieli wrócić, to nie chcę. Brakuje mi tutaj zwykłego biegu. Ja wiem, że on cały czas biega, ale ja przynajmniej tak mam, że jednak sama, sam fakt tego, że, że poruszać się szybciej mogę. E, tutaj mamy... A, tutaj możemy wormhole się poruszyć, to myślę, że będzie lepsze rozwiązanie. E, Serpent Hole nawet. E, mamy się przenieść tutaj. No, nawet nam zaznaczyło, wow. A nie, tu chyba jest... Nie, tu mamy się przenieść, bo my nie jesteśmy tutaj. Ale my się tu przenieść nie możemy. Okej. A, już wiem, bo nie odkryliśmy tam e, stanowiska Vulgrima, ale to stanowisko odkryjemy. I to wydaje mi się, że możliwe nawet, że w tym odcinku. Biegnij, biegnij. Stąpaj tymi swoimi grubymi nóżkami. Dobra, może nie grubymi, masywnymi. Kopciuszkiem to ty nie będziesz. Oho! Nie udało się spaść. No jaka szkoda. Ta. Dobra, jesteśmy w miasteczku. A żeby dojść do niego, musimy pójść tędy. Spoko. Dobra. To ciśniemy. Życie mamy potrzebne nam? Chyba mamy, ale po tym jak już raz się naciąłem, będąc pewnym, że życie mam, nie miawszy go jednakowoż, wolę nie ryzykować. No ty co? Przeciwnika udajesz?
Kolejny. Podnieś go. No nie. Chciałem, żebym mu czaszkę rozwalił, to ten go podnosi. Humanitaryzm jeden. No. Mm. Co za delikatny jest ten wojna. Dobra, doszliśmy tam, gdzie dojść mieliśmy. Tutaj weszliśmy na górę. Dobra, to idziemy. Idziemy do Samaela. Oddać mu serce. Na szczęście nie nasze. Nasze serce jest zajęte przez miecz. Dobrze, że nie odbyt.
Did you enjoy yourself?
Pff, jakby inna sprawa.
War and the Black Hammer, plucking pigeons.
You see a great many things from inside a prison, Samael.
There is little you can keep from me, horseman, once I have a mind to know it.
And what do you know of Uriel?
Ah, I thought the horsemen were above such earthly pursuits.
She believes I killed Abaddon.
The Hellguard worship their fallen lord and leader.
Mm.
And Uriel? Huh. Some might say her admiration was less than professional. She will stop at nothing to punish the one responsible.
I fought the demon who killed Abaddon, and he will be punished.
Straga is the strongest of the Chosen. No doubt you'll face him again. He draws power from the spire and won't stand to be away from it for long. With all I have taught you, you might even survive the reunion.
Whose heart would you have, demon?
The Stygian is king of the ancient worms that now plague the Ashlands. It won't be easy. The worms grow well in such fertile ground.
Fertile.
Fertile with death, decay. All the land is covered in it. The ashes of the dead. But you may be in luck. It seems that some fool demons have taken to capturing the worms for sport, and they hunt other creatures as well. The strongest are made to fight in cruel arenas.
The demons seek to tame the Stygian, not knowing that within the monster there beats the black heart of the Chosen.
How do the demons avoid the ashworms?
You know of the Chronospheres?
A gift of the old ones. It is said that to master the Chronosphere is to master time itself. One could stop time, or even move it forward and back.
Indeed. None of the old masters exist, but the demons have learned to use them to a lesser degree. I can grant you a basic understanding of the Chronospheres. It won't be much. Perhaps just enough.
Gdyby nauka była taka prosta, nie?
Perhaps.
Perhaps not. What in this life is certain, horseman? Other than our word, of course.
Dobra, i kolejne. Kolejne osiągnięcie zdobyte. Tak, teraz odkryjemy tutaj Vulgrima. Co tam było w tym przerywniku? Um, lekki wątek romantyczny na... O, okej, spadaj. Lekki wątek romantyczny na miarę tej gry. W cudzysłowie romantyczny. Co tam jeszcze było? O! Tak, że będziemy mieli przyjemność jeszcze potańczyć z potworkiem, z którym walczyliśmy na początku, jeszcze będąc w pełni sił. Mm. Że idziemy polować na robaki, dlatego że musimy się udać na ryby. I ogółem to polowanie na robaki będzie miało trochę wspólnego z kucykami, ale to później zobaczycie. Tak, My Little Pony. Swoją drogą nie rozumiem fascynacji tym, ale ja wielu rzeczy nie rozumiem, więc się nie przejmuję. No, co wyliczyliście? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma przeciwnika. Przeciwnik is dead. Podnieś, rzuć. Dobrze. Podnieś, rzuć. Podnieś, zmiażdż. No i idealnie, po prostu. Tak. Jeżeli chodzi... No, jeszcze przeciwnicy. A po co ty mi w niego walisz? Tak, zabijamy go. Robimy trochę miejsca.
Wyglądało, jakby go rzucił, ale on chyba zaatakował i nie wcelował. Tak mi się wydaje przynajmniej. Wy możecie to przewinąć i zobaczyć. Tutaj można wejść, nie? Dobra, to idziemy w takim razie do lokacji Vulgrima. Mm. No, no, ona gdzieś tutaj jest, ale to widać się tu wchodzi od innej strony, kurczę. Zaraz zobaczmy, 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 zobaczmy. Tu na dół nie zeskoczę. Tam mam niby kulkę z powietrzem. Tutaj jest niewidzialna ściana, co ja osobiście uwielbiam w grach. Mm. Prr, szalona kamera. Jak tam się dochodzi? A tu jest wejście. Dobra, weźmy sobie. Ale to chyba się jakoś... No nie. Myślałem, że to się jakoś odpalało. No zobaczmy, zobaczmy, co też ciekawego Vulgrim nam może dać. Eee, Control nowe.
Take your time. You are as wise.
Dobra, poprawmy sobie. Trade Artifacts.
Got something new for you. Did you come all this way to waste my time?
Eee, szczerze mówiąc to tak. Hmm. Zastanawiam się, czy... Nie, ja używam przede wszystkim miecza.
See anything you like.
Hmm, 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 hmm.
You drive too hard a bargain, friend.
Dobra, poprawmy sobie tutaj.
An excellent choice. What would you ask of this?
Dobra. Będziemy mocniej naparzać. Eee, tu jeszcze na górę możemy wejść. Coś tam zapewne jest. No właśnie. Zeskocz. Co też tu znajdziemy? Okruch szału. Też dobrze. Dobra. To idziemy w stronę, w stronę wybrzeży robaków. Swoją drogą, jaką rybkę można wypolować na takiego robaka? Bo wieloryb raczej byłby przekąską. Hmm, ciekawe. Tutaj zawalone. Tutaj wracamy, tu idziemy. A, zmniejszmy trochę może czułość myszy. Tak, trochę dusz zbierzemy. Ale to było dobrze, że to ukryte. Cześć. Cześć. Cześć.
Cześć. Dobra. Trochę szkoda, że cały czas ten sam atak. Kurczę, bardziej mi się podoba to, jak łapie. Nie ma głowy. Jest to takie epickie. Cześć. Cześć. Tak. Dobra. Wiem, że mogłem się go złapać. Tak, to jest coś... A to nie są te Chronosphere? Hmm. Tak, to chyba to jest. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak, bo tutaj otwieramy, ale to będzie bardzo szybko opadać, jeżeli dobrze pamiętam. No właśnie. Momentalnie opada. Zabijmy w międzyczasie te. Taś, taś. Taś, taś. No, złap się go. Taś, taś. Hmm, normalnie. Swoją drogą, tak patrzę na to, co on to robi, przypomina mi się obiad. Dzisiaj czarninę jadłem. Hmm, uwielbiam. Chociaż wiem, że jest to potrawa, którą nie wszyscy trawią. Dobra, mamy spowolnienie czasu. Uf, udało się. Już myślałem, że nie przejdzie. No rzucaj tym. Dobra, nie rzucisz. No odsuń się. Czy widzieliście, że on próbował z nim walczyć, waląc go od tyłu? Znaczy, stojąc do niego tyłem. Dobra. Ale to było dziwne. Ale jakby już trochę taki mniej straszący ten przeciwnik jest. Trochę sobie pozbierajmy dusz. Mand- mandat za złe parkowanie. No zawsze można powiedzieć karny kutas za marne parkowanie. Za złe parkowanie. Jezu, masakra.
Podnoś go. Masakra, że nie mogę od razu rzucić czasami. Wygląda, jakby był taki moment po podniesieniu, że jak się idealnie w tym momencie nie rzuci, to się czeka. Dobra. Trochę dusz sobie zebraliśmy. Przechodzimy dalej przez metra. Hmm. Ciekawe, dokąd zdążymy dojść. Cześć. Cześć. I skrzyneczka. O, okruszek. Puszek okruszek, tak? Ni choja. Czy goja? Tak, wiem, co to jest goj. Okej. No. Najlepsze, że za pierwszym razem podskoczyłem i nie wcisnąłem łapania. Nie wiem, co ja próbowałem zrobić. Było to dość ciekawe. Oż ty. Nie ma takiego. Dobra, podnawiamy trochę życia. Wygląda trochę, jak się patrzy tak w dół, to wygląda, jakbyśmy wyszli z miasta, byli na przedmieściach, no ale patrząc w górę... Uuu. Fajny ten budyneczek. Ciekawa konstrukcja. Trochę mi się przypomina Project Monster. Nowe potworki. Chociaż znałem życie, to nie nowe potworki, tylko po prostu nowy wygląd. No. Tak. Kurczę, szkoda, że akurat w tym momencie ścięło. No tak, to jest, są cały czas aniołki, tylko nowy ich wygląd. Ja wiem, że to jest próba u, u... O Jezu, nie to chciałem. E, próba zdywersyfikowania przeciwników.
Ale trochę taka naiwna. No, mogli... Denerwuje mnie w takich momentach, że to jest właśnie... No... Jezu, gdzie my lecimy? Wow! <laughs> To było dobre. <laughs> Prawie nam się udało go zabić. Dobra, ale to możemy pójść w międzyczasie do komnaty Vulgrima. Tu na dole. Otwieraj. Odkryjemy sobie kolejny teleport. I kolejny sklepik. Jezu, no. Ciemne nerwy te spadki. Dolecimy, dolecimy, zdążymy, zdążymy, zdążymy. Jesteśmy zarąbiści. Wakey, wakey. Tak, odkryliśmy nowy. Dobra, spadaj, nie chcecie. Ależ mieliśmy farta, że akurat w tym miejscu się to pojawiło. No, coż też by się z nami stało, gdyby tego tu nie było. Tak, tam na górze skrzyneczkę widziałem. O, ale tu mamy artefakt. Tu mamy kuźnię. Znaczy się kowadło, ale to później dopiero. Artefakt żołnierz. O właśnie, tam skrzyneczkę widziałem. Otwórz ją. Okrąg życia. To możemy iść dalej. No strzelaj. Dolecisz do mnie, zdążysz? O, ty w ziemię strzelasz. To gin. Myślałem, że przejdzie obok mnie, jak się odsunę troszeczkę, to starczy. Ło! Udało się, pięknie. Tam na górę nie można wejść. Jezu, jak ta kamera czasami przeskakuje, jak mnie cholera. Bierze wtedy, to szkoda słów. Mamy save point. A, ale mamy jeszcze przeciwnika. Sobie z nim powalczymy. Albo i nie powalczymy.
Kurczę, najśmieszniejsze, że ci ludzie mi najbardziej przeszkadzali w walce z nim, bo atakowałem ich zamiast niego. No kurczę. Trochę już jesteśmy mocniejsi. O kurczaczek, chciałem go zabić. Mm, specjalna ma tu taka wpadka. O, ale mamy save point. W takim razie myślę, że w tym miejscu, po tej, jakże, kurczę, jakby nie patrzeć, w walce, która mnie zawiodła, możemy, możemy kończyć ten odcinek. Ja tutaj jeszcze jego postrzelę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Kurde, jak go przesunąć? A już domyślam się, jak przesunąć chyba. Strzel do niego. A, dobra, już wiem, co tu trzeba zrobić. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, jeżeli nie, zawsze zostawcie pod nim jakiś swój ślad. Czy to w formie oceny, czy to w formie komentarzu, to już jak dla was wygodniej. Ja tutaj jeszcze skorzystam w międzyczasie z windy. No, lol. Wróć tu, windo. Ktoś mi wytłumaczy, dlaczego nie doleciałem tam, gdzie trzeba? No podnoś to. Że też mi się nie nudzi. Ale jak mięśnie... Jak mięśnie szyi sobie musi wyrobić. Lamić, lamić, lamić to mój cel. Nie chciał się złapać tej krawędzi, skubaniec. A, ale się udało skrzyneczkę otworzyć. O! E, dobra. To tam gdzieś w opcjach można ustawić na pewno. Jakby inna sprawa. E, na dzisiaj w pewnym razie już koniec, już więcej nic nie próbujemy zrobić. See you!